Złośliwi twierdzą, bo ty dostałaś się do Europejskiego Parlamentu ogromną liczbą głosów, tam ponad trzysta tysięcy.
trzysta osiem tysięcy.
To jest nieprawdopodobne. Są europarlamentarzyści, którzy dostali kilkadziesiąt tysięcy i to już jest sukces. E, więc nie ma żadnego problemu z tym, żeby się dostać do Europarlamentu, ale złośliwi twierdzą, że zabrakło dla ciebie miejsca na listach do Europarlamentu w roku dwudziestym czwartym właśnie dlatego, że tak bezkompromisowo i głośno mówisz o sytuacji na granicy, że jesteś niepolityczna.
Ja jestem przekonana, że taki był powód, dla którego nie znalazłam się na liście, na liście Koalicji Obywatelskiej, pomimo że zgłosiłam swój akces. Ja chciałam kandydować po raz drugi, dlatego że ta pierwsza kadencja, po pierwsze zaczęła się wtedy, kiedy wykryto u mnie chorobę nowotworową, więc zaczęłam się leczyć. Ten pierwszy rok był taki no, z wieloma nieobecnościami, a później była pandemia.
Bardzo trudny chyba.
Więc ta kadencja była taka połowiczna. Właściwie były trzy lata. A wszyscy mówią, że pierwsza kadencja to jest po to, żeby nauczyć się Parlamentu Europejskiego.
Mhm.
Jak działa, poznać ludzi. I na pewno jestem rozpoznawana w Parlamencie Europejskim. Zresztą ten wózek ułatwia.
Jest charakterystyczny.
Charakterystyczne, ale były też tylko trzy osoby na wózku.
Mhm.
Um, teraz chyba nie ma żadnej. I
Miałaś wrażenie niedokończonej pracy.
tak, mam takie wrażenie, że za mało zrobiłam, że mogłam zrobić więcej. Trochę żałuję, ale z drugiej strony prawda jest taka, że ja już jestem mocno niesamodzielna. Więc już trudno byłoby mi pewnie jeździć do Brukseli, do Strasburga. Um, na razie porządkuję różne sprawy, daję sobie trochę czasu.